Wystawa Józef Wybicki, twórca hymnu narodowego, inauguruje tegoroczne obchody Dni Dziedzictwa Narodowego. Jest ona wpisana w cykl, program zajęć wystawienniczo-edukacyjnych, programu, który nosi tytuł Cześć Polsce, Ojczyźnie cześć, Józef Wybicki, wybitny Polak i Europejczyk. Ten program będzie realizowany do trzynastego listopada i oprócz wystawy, którą otwieramy dzisiaj, także składa się na ten program wystawa y, dotycząca epopei Pan Tadeusz, a nosi ona tytuł Kochajmy się. Bardzo serdecznie zapraszam. Będą realizowane lekcje, warsztaty i koncerty.
Także tak, mamy tutaj początek wystawy Józef Wybicki, twórca hymnu narodowego, to jest Będomin na Kaszubach. I ten budynek to jest miejsce urodzenia Józefa Wybickiego. Wiadomo, że już jest odpowiednio odbudowany, odrestaurowany. No i tutaj, tu przy wjeździe do Będomina jest taki posąg poświęcony Wybickiemu, no i krótki taki opis Wybickiego. To, co potem mówię, żebyście sobie czytali. Józef Wybicki urodził się dwudziestego dziewiątego września tysiąc siedemset czterdziestego siódmego roku w Będominie pod Kościerzyną na Kaszubach. Pochodził z rodziny szlacheckiej herbu Rogala. Ojciec jego był właścicielem kilku miejscowości w powiecie kartuskim.
Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim jest znane z wielu inicjatyw, z wielu pomysłów, które są podejmowane w formie wystaw, w formie różnych spotkań integracyjnych, promocyjnych. Dzisiaj ważne wydarzenie w, w Muzeum Tomaszowskim, a mianowicie otwarcie wystawy Hymnu Polskiego. Twórcą tej wystawy jest pan Załęski, pasjonat spraw związanych z historią naszego, naszego kraju. To jego kolejna już wystawa organizowana w Tomaszowskim Muzeum. Wcześniej organizował wystawę dokumentującą zbrodnię katyńską. Jest to ważne wydarzenie dlatego, że odbywa się w ramach również Dni Kultury Światowej, które organizowane są w naszym kraju. I tutaj inicjatywa pani dyrektor i muzeum jest taka, żeby właśnie w ramach tych dni tutaj właśnie i Tomaszów został zauważony w formie bardzo pięknej wystawy. Autor bardzo ciekawie opowiadał o tej wystawie. Są tutaj zgromadzone liczne dokumenty fotograficzne, eksponaty, jak również różnego rodzaju oryginalne ekspo-, eksponaty, które właśnie dotyczą problematyki tamtych czasów, osiemnastego wieku, kiedy działał, tworzył wybitny Polak Wybicki. Kolejna piękna lekcja historii, ponieważ w otwarciu tej wystawy uczestniczy bardzo liczna grupa młodzieży gimnazjalnej i młodzieży licealnej. To taka żywa lekcja, żywa lekcja historii, przedstawiona w sposób bardzo profesjonalny, bardzo barwny, a jednocześnie twórca tej wystawy bardzo ciekawie opowiadał o tamtych czasach. Chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że tematyka, a więc hymn państwowy, coś co jest najważniejsze w naszym dziedzictwie kulturowym, to sprawa, która wystawa właśnie tutaj obrazująca moment powstania tego hymnu, jego historię, jego ewolucję, bo również takiej ewolucji ten hymn podlegał, jest dobrą lekcją patriotyzmu i polskości.
Czy Polska nie zginęła, marsz Dąbrowski do Polski, i wszyscy klasnęli i wszyscy marsz Dąbrowski chórem okrzyknęli, prawda? Także tu mamy słowa fragmentu pana Tadeusza. I mamy to właśnie, to co tutaj mamy pokazane, mamy tak samo wśród lalek na tamtej sali pokazane. Też mamy koncert Jankiela pokazany. Tu już mamy troszeczkę słowa hymnu polskiego według Stefana Wodzickiego i według Adama Boruckiego. Na przykład jest, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Za przykładem Włoch i Hiszpan wnet się wybijemy. Nasza młodość nie minęła, gdy w niej serce bije. No i tak po kolei. I tu znowu to, co mówiłem tam przedtem w Reggio, gdzie Wybicki stworzył hymn polski, bo to wtedy jeszcze nie był hymn polski, ale wtedy stworzył tu pieśń legionową, gdzie piechota rusza do ataku ze śpiewem Jeszcze Polska nie zginęła. Działo się to dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. Od tej chwili Mazurek Dąbrowskiego stał się powszechnie uznanym hymnem narodowym. Różne opisy książkowe, no i tu też takie pamiątki, pamiątki Puligares z herbem powstania listopadowego około tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, to jest oryginał. Tu też takie urządzenie grające, strunowe urządzenie grające, tam w gablocie za szkłem schowane, żeby nikt tego nie dotykał. Tej wystawy to zainspirowały mnie właśnie dwa ciekawe tematy. To, co wcześniej nam podkreślałem, jak pani Edyta Górniak zaśpiewała polski hymn na olimpiadzie w Seulu, tam w Korei. I potem jeden z naszych polityków też zaśpiewał hymn, gdzie ja uważam, że politycy powinni znać i słowa, i melodię, bo to jest jednak najważniejsza nasza rzecz, prawda, jeżeli chodzi o hymn. No i a poza tym tak, ja mam siostrę mieszkającą koło Poznania, więc tam będąc, powiedziała, siostra mi powiedziała tak, pojedziemy do Manieczek, pokażę tobie ładny dwór Manieczka, gdzie zmarł Józef Wybicki.
Pojechaliśmy na początku, tylko tak zwiedzałem na zewnątrz, ale powiedziałem, ja chciałbym zrobić zdjęcia wewnątrz. No to po kilku dniach nawiązałem kontakt właśnie z dyrektorem filii Muzeum Narodowego no, w Śremie i z nim tam dogadałem się, żeby jakoś można było dotrzeć, żeby wejść do wnętrza tego dworu. On mi powiedział, z kim mam się kontaktować. I właśnie tą metodą telefonów od, od, od jednego znajomego do drugiego dotarłem do pana Wojciecha Mroza, który już wtedy miał Manieczki, ten kombinat mięsny i właśnie i ten dwór w swoim posiadaniu. I ja wtedy dostałem zgodę na to, żeby to wszystko sfotografować. Jak zrobiłem Manieczki, sfotografowałem, pochwaliłem się koledze, który ma w Rembertowie, dzielnica Warszawy Rembertów, ma prywatną galerię sztuki Abdank w Rembertowie, taki były burmistrz Rembertowa, Stasio Choiński. Powiedziałem mu, że mam Manieczki sfotografowane. To on mówi tak, to zróbmy wystawę o Wybickim. Ale wiadomo, że Wybicki urodził się z kolei w Będominie na Kaszubach, więc tak doszło do tego, że tam tak dojrzewaliśmy do tej wystawy i potem pamiętam, pojechaliśmy do Będomina na Kaszubach. Tam się dogadałem z panią dyrektor Muzeum w Będominie, żeby zrobić zdjęcia, przefotografować maksymalnie jak największą ilość zdjęć, łącznie z opisami, które tutaj widzimy, przefotografować i pokazać potem już na planszach na wystawie. Muzeum Hymnu Narodowego w Będominie na Kaszubach jest to oddział, oddział Muzeum Narodowego w Gdańsku i mieści się w barokowym dworku z początków osiemnastego wieku, w którym urodził się Józef Wybicki, twórca hymnu narodowego. Liczę, że ta wystawa się będzie coraz większym powodzeniem cieszyła w szkołach. I tak staram się gdzieś propagować, pokazywać już po szkołach i liczę, że teraz dalej też będzie się pokazywała tą wystawę, tym bardziej, że prawdopodobnie w przyszłym roku będę miał tą wystawę w Gostyninie, na, na zamku odrestaurowanym nowym zamku w Gostyninie, gdzie będzie też w dobrej scenerii. Tu też jest bardzo miła sceneria i zresztą to jest ta sala jest bardzo kameralna, gdzie można dobrze tą wystawę pokazać. Liczę, że powinna być odbierana i oglądana, prawda? Teraz już mniej więcej wiecie, jak doszło do tego, tak skrótowo, jak doszło do tego hymnu, że powstał hymn polski. Tam jest specjalista od flagi biało-czerwonej, pan Andrzej Kędzierski, wybitny specjalista, historyk, tutaj pracownik muzeum, który, bo ten temat jest bardzo związany z flagą narodową, prawda? Bo to i hymn, i flaga narodowa, i wiadomo, że stoi się na baczność flagi, wtedy też powiewają, jak się śpiewa. Także już jak pan Andrzej będzie oprowadzał jakieś inne grupy, to będzie też mówił od razu przy okazji o fladze narodowej. Tak samo. A y, też polecam równocześnie z tą salą, bo to się wszystko ładnie związało, tamtą drugą salę, gdzie są te lalki, lalki z, z epoki, epoki pasującej do tej mojej wystawy, do tych stroi, które tu widzicie, widzicie jak, jak tu wojsko było ubrane, jak dawniej wyglądało, jak inni ludzie byli ubrani, inni ludzie byli ubrani, jakie stroje i to mamy przeniesienie na tamte.